W sobotę 28 października na sali bankietowej Biała Dama odbył się Bal Rolnika, czyli ostatnie dożynki w tym roku. To tradycja, która ma szansę na stałe wpisać się w kalendarz imprez w naszym regionie.
Jesteśmy dzisiaj na drugim balu rolnika. Akurat dzisiaj w gminie Iłowo. Wcześniej pierwszy bal odbył się w gminie Działdowo. Ja bardzo tu chciałbym podziękować przede wszystkim organizatorom za zaproszenie i bardzo wdzięczny jestem, że zawsze, chociaż to jest drugi bal, ale na drugim balu zapraszają samorządowców, bo jest to taka fajna sprawa do pięknej współpracy, dlatego się tu bardzo cieszymy z tego, że jesteśmy tu zaproszeni. Tym bardziej się cieszę, że całym organizatorem tego balu jest radny gminy Działdowo, w tej chwili przewodniczący Komisji Rolnictwa. Myślę, że dobrze to robi w taki sam sposób, jak robi bal, to i pracuje w tej komisji, dlatego mu serdecznie gratuluję. Chciałbym też oczywiście wszystkim rolnikom pogratulować, podziękować i oczywiście życzyć wspaniałej zabawy.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na bal rolników w obszarze subregionu Działdowszczyzny. Pozdrawiam wszystkich Państwa, gratuluję tej dobrej takiej organizacji i integracji między sobą i również z całym obszarem samorządowym, wsparcia rolnictwa. Życzę, aby Państwa praca była jak najlepiej uhonorowana, żebyście mieli poczucie spełniania swojego obowiązku, bo to jest bardzo ważne, że zabezpieczacie nam bezpieczeństwo żywieniowe w całym kraju.
Drodzy Państwo, kto z Państwa jeszcze nie próbował Turczyka, zapraszam do nas tutaj, prosimy bardzo.
Wszystkiego dobrego, wielkie poszanowanie, wielkie ukłony dla pracy rolników.
Spotkaliśmy się na balu rolnika po raz drugi. Mamy przyjemność gościć naszych rolników z okolic całego naszego powiatu i nie tylko. Cieszymy się bardzo, że nasi goście przyjęli to zaproszenie, że przyjechali. Mam nadzieję, że będą miło wspominać naszą imprezę, że za rok spotkamy się ponownie. No i w ogóle ze swojej strony ja wszystkim naszym rolnikom życzę wszystkiego dobrego na przyszły rok, bo wiemy, że rok poprzedni był dla nas bardzo trudny, bardzo ciężki i każdy ma jakieś swoje problemy, z którymi musimy się borykać, ale ten bal jest po to, żebyśmy trochę odreagowali ten stres, tą sytuację, która nas dzisiaj dotknęła, więc ja trzymam kciuki za to, że będzie następny rok lepszy. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że impreza będzie trwała do białego rana. Sprzyja temu nawet zegar, ponieważ mamy przesunięcie godziny.
No tak.
To znaczy, że co? Bawimy się do białego rana o godzinę dłużej.
Bawimy się, tak, bawimy się do białego rana.
Także mam nadzieję, że przy tej frekwencji, która dzisiaj jest, będziemy się bawić naprawdę do białego rana, a frekwencja, jak widać, jest imponująca. Życzę wszystkim dobrej zabawy. Dziękuję bardzo wszystkim za
I dziękujemy również wszystkim, którzy przybyli na ten bal, że mogliśmy wspólnie razem się pobawić i mam nadzieję, że za rok ktoś ten bal powtórzy. Dziękujemy bardzo.
Bal Rolnika to okazja do podziękowania za trud wkładany co roku w dostarczenie żywności na nasze stoły, a dla rolników możliwość integracji i wspólnej zabawy.